Witam was, tu Aramilion i...
I Pojda jako Murzyn z Afro.
Tak, a to kolejny odcinek naszej serii... Jakiej?
Murzyna z Afro i gościa w zielonym t-shircie.
Tak, a patrzcie, kto nas odwiedził. Króliczki nas odwiedziły, tak, ponieważ mamy nową wersję Terrariów. Okazało się, że graliśmy na starszej, za co przepraszamy i ubolewamy nad naszą głupotą. Ale to się nic nie stało, to się da wszystko... Da się wszystko nadrobić, króliczki są fajne. Już tam Pojda ma jakieś doświadczenie z króliczkami, ja jednak nie. O, mogę zrobić bombę, która się przykleja ładnie.
No.
Szukam, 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 szukam strzału. Porobię teraz, pozwolicie. I pójdziemy teraz dalej w lewo, dalej w lewo, dalej w lewo, ponieważ chcemy jednak dojść do tego dungeona i tam się osiedlić właśnie. I powinno nam to zająć około jeden dzień. Jak nam zajmie więcej, to mamy trochę rzeczy, żeby zrobić schronienie. Chodź, Wojtek. Ja tu jeszcze pozwolicie, że...
Mamy?
No ja mam trochę dirtu, więc to chyba starczy.
Nie, robal.
A! Szacun. Pozwolicie jeszcze, że sobie ustawię czas, kiedy będziemy musieli skończyć nagrywanie. Teraz się nie patrzę na ekran, więc mogę robić jakieś głupoty. Ile to będzie? 13 minut.
No, coś koło tego.
Dobra. Z czego teraz dostaliśmy obrażenia, Wojtek?
Od tego Slima, co tam dreptał.
Nie, no bo ja widziałem tam króliczka i to mnie nie ten... Myślałem, że nas króliczek zaatakował. To co by było niefajne.
Nie, króliczki atakują tylko na Blood Moonie. Ale wtedy można je zniszczyć.
No właśnie, króliczki są nieśmiertelne. No cóż. Kto by chciał zabijać takie... Kto by chciał zabijać takie ładne i słodkie króliczki, prawda?
Pewnie ja.
Co?
Pewnie ja.
No pewnie Murzyn z Afro, który jest nielubiany przez nikogo. Nie no, ja cię lubię.
Dziękuję.
Troszkę. Jest ładny dźwięk wydobywania tych surowców. Wszystko jest ładne. Tak, sorry, że tak się teraz będę podniecał, ale 2 minuty temu Pojda mi właśnie kazał ściągnąć tą wersję. Więc ja jeszcze to tutaj będę odkrywał. Ja tutaj będę jeszcze odkrywał. Damy sobie tutaj grzybka i biegniemy. Już 1/4 dnia minęła. Co tak nam długo idzie?
Ogólnie już są wakacje, więc tych odcinków powinno być więcej. Będziemy mieli teraz więcej czasu.
Króliczek zginął.
Tak? A ja tutaj mam złotą rybkę, ale fajnie.
No. Tak. Ze złotej złotą rybkę można zjadać, tylko nie wiem, jak ją złowić.
Ale tam...
Może młotkiem.
Nie no, to <laughs> bez przesady. To coś może będzie z wędką, ale to poczytam jeszcze.
Siekier.
Bierz kuper, ja biorę żelazo. Teraz coś dużo żelaza na powierzchni mamy. Strasznie dużo. A potem idziemy w lewo. W lewo, lewo jest fajne. Na każdym świecie jak gramy, zawsze pierw idziemy w lewo. Lewo jest takim fajnym miejscem, że normalnie... No, przyzwyczailiśmy się ten... W prawo idziemy dopiero jak nam się chce, ale fajnie dużo grzybków. O Boże. Dobra, ty tam idź dalej, a ja pozbieram to żelazo.
No to super. Muszę ściąć to drzewo.
Ale nie, kuper nam nie jest potrzebny przecież już do niczego.
Tak.
Chyba że do robienia żyrandoli. Właśnie, tam zostawiliśmy żyrandol z żelaza. Ale to nic. Żebyśmy tylko nie zginęli. Sobie zjemy coś. Biegniemy dalej, już jest bliżej połowa dnia. Tak zwane południe.
Chyba tylko ty je tak nazywasz.
Wiesz co, znalazłem spaczoną ziemię.
Ups.
Przejście przez spaczoną ziemię będzie trudne. Ale nam się uda.
Ale podobno zawsze na końcu świata... O!
Fail.
Skoczyłem w przepaść. Tak. Podobno zawsze na końcu świata są skrzynki, w których można znaleźć różne fajne itemy.
I my właśnie tam chcemy iść. A końce świata po lewej stronie są najlepsze. Jeszcze ogólnie najczęściej po lewej stronie znajdujemy takie miejsce. Tak zwany dungeon, który jest zrobiony z jakichś tych brików. Brick to, jak to na polski przetłumaczyć, bo słów mi brakuje.
Tak mam?
Cegła. Z cegieł albo niebieskich, albo zielonych, albo różowych, tak? Czy jakoś tak?
Tak.
Tak, jeszcze ja osobiście różowych nie widziałem, nie wiem, czy ty widziałeś.
Ten różowe.
Widziałeś różowe. No to okej, to możemy powiedzieć. Żeby nie mówić niczego, czego my nie spotkaliśmy.
Nie, i teraz muszę iść od nowa.
No musisz iść od nowa niestety. A mi się przypomniało, że mam łuk.
Ha, ha, ha.
Zostawcie mnie!
Jak Robin Hood.
Ale Robin Hood pamiętał, że miał łuk.
Ja wiem. Może czasem mu się zapominało.
Ogólnie tyle tych wersji Robin Hooda teraz jest, że normalnie ja tego nie rozumiem. A teraz... No tak, ogólnie są takie żyjątka. Nie wiem, no kurczę, żyjątka. Takie roślinki, jak na które się wejdzie, to nam odbierają życie i to wcale nie jest fajne. 5 Eaterów of Souls. No nic. Wiedziałem, że tak będzie, ale to po prostu teraz zrobię cięcie i jak tutaj dojdę, to załączymy jeszcze raz. Więc chwila. Dobra. Doszliśmy, doszliśmy. I już trochę jesteśmy poza, ale
Ja
postanowiliśmy pójść dalej, ale fajnie, fajna pajęczyna była. Biegniemy, dwa latające akwaria biegną. Rybka. Tutaj jakoś wyjdziemy, no i musimy znaleźć tego dungeona, ale ci spadł na twarz. Boż. Tak, udało się. Startniemy czas znowu i jeszcze jakieś 4 minutki może ponagrywamy. Obyśmy tam doszli w tym odcinku. Nie chcę robić takich przerw głupich. Przy okazji sobie zjemy od razu mushrooma. Ła. Jak ja nie lubię tych slimów. Na samym początku są takie wkurzające. Ogólnie mamy zamiar znaleźć tego dungeona, gdzie jest taki sobie pan, który w nocy, jak się z nim pogada, zamieni się w takiego złego, niedobrego, dużego szkieleta, którego nie mamy na razie. No niby mamy szansę, ale chyba nie zdąży... Trzeba go zabić w nocy. Nie zdążymy go zabić w tą noc. Więc nie mamy teoretycznie szans na razie z nim, ale lubimy sobie budować domki od razu koło tych. Od razu koło...
A później jak będziemy mieli szansę, to od razu można go zniszczyć.
Tak.
W dungeonach są fajne rzeczy.
Od razu jest blisko, a w dungeonach taka niby kopalnia już... Kopalnia. Podziemia.
Które... Masz jakieś fajniejsze słowo niż podziemia albo kopalnia?
Trochę.
Lochy! O, wow, lochy. Lochy, w których jak nie zabijemy szkieleta, to się będą pojawiać czaszki, które będą odbierać nam po 9999 HP. I tyle niestety nie będziemy mogli mieć, ponieważ maksymalna ilość to jest 400. No tam trochę nam jeszcze brakuje do tych 10 tysięcy prawie, że. To ktoś może powiedzieć, ale mamy zbroję i armor, która nam dodaje, nie wiem, najlepsza zbroja ile dodaje? 40 pancerza? Chyba tak, około 40.
Nie, mniej.
Ale nie, w sumie z jakimiś dodatkami to by było chyba 40.
Czekaj, bo dodaje się... Tutaj się...
Tak, najlepsza zbroja ogólnie się robi to jest ten z Hellstone'a. To jest taki materiał, który występuje w piekle, ale zanim do piekła pójdziemy i go dobywamy, to jeszcze minie trochę czasu.
Nie.
Na razie się musimy zadowolić tym, co mamy, czyli niby teoretycznie złotem.
Niczym. <laughs> Niczym.
Czym? No niby niczym. Ale potem będziemy mieli złoto, srebro, ała. Złoto, srebro i... No, jak to się nazywało?
Super.
No, kuper już teoretycznie nam w niczym potrzebny nie jest. Ale srebro i złoto to będą najlepsze materiały, które możemy tutaj dostać na razie. A potem jeszcze będziemy na tą spaczoną ziemię często będziemy wracać, żeby rozwalać tak zwane orby. Black orby to się nazywa, czy Dark Orb?
Shadow.
Shadow Orb, o, tak. Wiedziałem, że coś z ciemnością. Czyli cienisty orb. Nieważne, orb też ładne słowo. Nie, chyba takie w języku polskim nie egzystuje, tak powiem mądrze. Ale dobra, cieniste kółko mam. Jak się rozwali, to istnieje szansa, że spadnie meteoryt, z którego się robi też fajnie lepsze rzeczy, o wiele lepsze. Oraz armora, którego będę miał ja, ponieważ ja tutaj, no umówiliśmy się i tak ogólnie nam bardziej pasuje. <laughs> Ile żelaza, że widzę.
To już pod spodem.
Że ja będę ogólnie używał magii i czarów, bo to po prostu uwielbiam, a żeby to się opłacało, trzeba mieć zbroję, która trochę dużo, za dużo slimów, za dużo slimów. Zbroja z meteorytu dodaje nam 20%, obniża nam o 20% koszt użycia czarów, więc można ich używać ile się chce, można nimi spamować, można robić wszystko.
A Wojtek preferuje jakieś zbroje, które dodają większą szybkość
Tak.
ataków z miecza, kilofów, jakichś tam innych rzeczy. Oraz jeszcze ostatnio też zrobiliśmy sobie zbroję z Hellstone'a. Hellstone barów. Ale fajne to jest. Ach, ej, jakie zgranie, co nie?
No oczywiście, synchronizacja jest najważniejsza.
Dokładnie. Zbroje, wracając do tematu, zbroje z Hellstone barów, która właśnie dodaje najwięcej zbroi w grze. Bo najwięcej punktów zbroi.
Chyba 27 w sumie dodaję.
Bo coś ty przecież... O, już się kończy limit czasu, więc komentujcie, subskrypcje się przydadzą. A i do zobaczenia w następnym odcinku czego?
Przygód Murzyna w Afro i gościa w zielonym t-shircie.
Tak, no to nara.
Cześć.